Czy zauważyłeś kiedyś, że im bardziej starasz się kontrolować życie, tym bardziej wymyka ci się ono z rąk? Jak piasek zaciśnięty w pięści, im mocniej trzymasz, tym mniej ci zostaje. To nie jest porażka. To nie jest słabość. To zaproszenie. Zaproszenie do porzucenia iluzji, że sam wysiłek tworzy harmonię. W tle każdego przełomu kryje się cicha prawda. Poddanie się nie jest końcem dążenia, to początek przepływu. Ludzie mówią o odpuszczaniu, jakby oznaczało to poddanie się, jakby rezygnacja z kontroli była tym samym, co porzucenie pragnień. Ale odpuszczanie nie polega na odłączaniu się od życia. Polega na ponownym połączeniu się z nim bez oporu, bez ciągłego napięcia związanego z próbą naginania go do swojej woli. Kiedy przestajesz napierać na to, co jest, coś w tobie mięknie, coś starożytnego sobie przypomina. Zaczynasz znów słyszeć, nie poprzez hałas, ale poprzez ciszę. A w tej ciszy życie zaczyna mówić. Nie głośnymi deklaracjami, ale subtelnymi synchronicznościami, delikatnymi otwarciami, niewidzialnym przewodnictwem, które prowadzi cię nie tam, gdzie upiera się twój umysł, ale tam, gdzie twoja dusza od dawna czekała, by dotrzeć. Jest taki moment, zaraz po tym, jak złagodniejesz, że coś zaczyna się zmieniać. Jakby w tobie otworzyły się drzwi, o których nawet nie wiedziałeś, że były zamknięte. I nie otwierają się dlatego, że napierałeś mocniej. Otwierają się, bo przestałeś napierać w ogóle. To, co kiedyś wydawało się zablokowane przez niewidzialny opór, zaczyna nabierać przestrzeni. Nie dlatego, że życie zmieniło się natychmiast, ale dlatego, że ty się zmieniłeś. Odpuszczanie jest często pierwszym krokiem, który pozwala życiu spotkać cię tam, gdzie naprawdę jesteś, a nie tam, gdzie próbujesz się zmusić, by być. Nauczono cię, że mocniejsze staranie jest szlachetne, że wysiłek jest walutą postępu. A jednak, gdy starania stają się gorączkowe, gdy napędza je strach, a nie jasność, zaczynają sabotować właśnie to, do czego dążysz. Energia stojąca za działaniem ma znaczenie. Kiedy działasz z paniki, nawet twoje najlepsze intencje tworzą napięcie, ale kiedy działasz z zaufania, nawet najmniejszy krok niesie ze sobą łaskę. Porzucenie wewnętrznej wojny oznacza rezygnację z przymusu naprawiania wszystkiego natychmiast. Oznacza zrozumienie, że nie wszystko, co pilne, jest ważne i nie wszystko, co niewygodne, jest problemem. Ta wewnętrzna wojna często przybiera maskę odpowiedzialności. Możesz sobie wmawiać, że jeśli nie utrzymasz wszystkiego w ryzach, wszystko się rozpadnie.
że jeśli nie będziesz czujny, przegapisz swoją szansę. Ale to przekonanie jest zakorzenione w wyczerpaniu, a nie w prawdzie. Odpuszczanie nie polega na odchodzeniu od swoich celów, ale na odchodzeniu od ciągłej walki z samym sobą. To moment, w którym zdajesz sobie sprawę, że nigdy nie miałeś żyć w stanie ciągłej naprawy. Miałeś żyć w harmonii, a nie w trybie awaryjnym. Wewnętrzna wojna jest utrzymywana przy życiu przez kontrolę. Przez wiarę, że wszystko ułoży się pomyślnie tylko wtedy, gdy będziesz zarządzać każdym szczegółem, przewidywać każdy wynik i naprawiać każdą niedoskonałość, zanim ktokolwiek ją zobaczy. Ale kontrola to niepokój, to strach ubrany w strategię. A strach, bez względu na to, jak dopracowany, zawsze prowadzi do wypalenia. Im bardziej chwytasz, tym bardziej życie stawia opór, ponieważ życie nie reaguje na kontrolę, reaguje na spójność. Słucha energii ukrytej pod wysiłkiem. A kiedy twoja energia jest spokojna, ugruntowana, otwarta, rzeczy zaczynają płynąć w sposób, którego sam wysiłek nigdy by nie osiągnął. Odpuszczanie zaprasza do powrotu do obecności. Już nie wybiegasz o trzy kroki naprzód w myślach, próbując uprzedzić każdy możliwy scenariusz. Już nie ciągniesz za sobą przeszłości ani nie pędzisz, by udowodnić, że twoja przyszłość jest zabezpieczona. Po prostu jesteś tutaj, świadomy chwili, dostrojony do tego, co prawdziwe. I z tego miejsca kolejny krok sam się ukazuje, często bez siły, często bez hałasu. Działasz nie dlatego, że gorączkowo próbujesz przetrwać, ale dlatego, że jesteś wystarczająco stabilny, by odpowiedzieć z intencją. I oto cichy cud. Gdy wewnętrzna wojna zaczyna się rozpuszczać, to samo dzieje się z oporem na zewnątrz ciebie. Ludzie reagują inaczej. Sytuacje stają się lżejsze. Możliwości zaczynają się otwierać, nie dlatego, że je upolowałeś, ale dlatego, że przestałeś być w stanie wojny z samym sobą na tyle długo, by je przyjąć. Im bardziej odpuszczasz walkę, tym bardziej życie zaczyna działać. Nie jako coś, co kontrolujesz, ale jako coś, z czym współpracujesz. I ta współpraca, ta harmonia jest miejscem, gdzie zaczyna się prawdziwa moc. Gdy wewnętrzna wojna cichnie, a hałas kontroli zaczyna zanikać, na jego miejsce pojawia się coś znacznie bardziej inteligentnego – zaufanie. Nie ślepe, pasywne oczekiwanie, ale zakorzeniona wiedza. Zaufanie to coś, co rośnie w glebie, która nie jest już deptana przez strach. A gdy zaufanie zapuszcza korzenie, przestajesz działać pod presją i zaczynasz poruszać się z obecności. Wtedy życie zaczyna odpowiadać w ten sam sposób. Nie dlatego, że je do tego zmusiłeś, ale dlatego, że w końcu stałeś się otwarty na przyjęcie. Odpuszczanie nie oznacza, że tracisz kierunek. Oznacza, że przestajesz ciągnąć się w stronę celów, które już nie pasują do tego, kim się stajesz.
Zaufanie pozwala na wzrost bez użycia siły. Tak jak drzewo nie ciągnie za własne gałęzie, by rosnąć, tak ty nie jesteś stworzony, by pchać się do przodu z wysiłkiem. Jesteś stworzony, by rozwijać się z łatwością, by stawać się czymś więcej bez wyczerpania. Kiedy odpuszczasz, tworzysz ciszę potrzebną do prawdziwej transformacji. Nie powierzchownej poprawy, ale zakorzenionej, trwałej zmiany. Wzrost, który pochodzi z siły, często wygląda imponująco, ale w środku jest pusty. Możesz osiągnąć cel, zdobyć nagrodę, zbudować wizerunek, a jednak czuć się całkowicie od tego odłączony. Ponieważ jeśli zaufanie nie było częścią procesu, nie było też harmonii. A gdy nie ma harmonii, to, co budujesz, staje się ciężarem, a nie błogosławieństwem. Odpuszczanie zmienia twoją orientację. Przypomina ci, że jakość tego, co rozwijasz, ma większe znaczenie niż szybkość, z jaką to się pojawia. Zaufanie uczy cię, że cisza nie jest stagnacją, że pauzy nie są karą, że chwile, w których nic się nie dzieje, są często momentami, w których pod powierzchnią zachodzą najważniejsze zmiany. Jak korzenie rosnące w ciemności, to, co niewidoczne, nie jest nieważne, jest fundamentalne. A kiedy zaufasz tym cichym porom, zaczniesz zdawać sobie sprawę, że nigdy nie były one zmarnowane. Przygotowywały cię, byś mógł utrzymać to, o co prosiłeś. Przestajesz domagać się ciągłego dowodu na to, że robisz postępy. Przestajesz sprawdzać co pięć minut, czy rezultaty już są. Przestajesz porównywać swój wzrost do cudzych żniw. Bo teraz rozumiesz, każde życie ma swój własny rytm. A twoje nie jest spóźnione. Twoje nie jest zepsute. Twoje po prostu potrzebuje twojej cierpliwości, a nie twojej paniki. Im bardziej odpuszczasz potrzebę pośpiechu, tym bardziej życie zaczyna rozwijać się w swój własny, precyzyjny, doskonały sposób. A to rozwijanie się nie przychodzi z fajerwerkami czy fanfarami. Przychodzi spokojem, z jasnością, z drzwiami, które otwierają się nie dlatego, że je sforsowałeś, ale dlatego, że byłeś gotów. Zaufanie to energia, która czyni cię gotowym. To niewidzialny pojemnik, który pozwala życiu wlać się w to, co jest dla ciebie naprawdę przeznaczone. I im bardziej ufasz, tym bardziej odpuszczasz. Nie dlatego, że się poddajesz, ale dlatego, że w końcu widzisz, że odpuszczanie jest tym, co tworzy przestrzeń dla tego, co chce wzrosnąć. Gdy zaufanie zaczyna osiadać w twoim jestestwie, dzieje się coś niezwykłego. Twój chwyt zaczyna słabnąć. To, co kiedyś wydawało się pilne, staje się opcjonalne.
To, co kiedyś czułeś jako swoją odpowiedzialność do kontrolowania, teraz wydaje się bezpieczne do uwolnienia. Odpuszczanie staje się mniejszym zagrożeniem, a większą ulgą. Zaczynasz zauważać, ile energii zużywałeś, próbując zarządzać wynikami, których nigdy nie miałeś zarządzać. I z każdym uwolnieniem jasność zapuszcza korzenie tam, gdzie kiedyś mieszkała kontrola. Kontrola obiecuje bezpieczeństwo, ale dostarcza napięcia. Przekonuje cię, że jeśli tylko zrobisz wszystko dobrze, powiesz właściwe słowa, wykonasz właściwy ruch, unikniesz każdego błędu, wtedy życie cię nagrodzi. Ale życie nie reaguje na perfekcjonizm, reaguje na obecność. Kontrola zaśmieca umysł strategią i strachem, podczas gdy jasność rodzi się w przestrzeni, do której kontrola nie ma wstępu. Kiedy przestajesz kurczowo trzymać się każdego możliwego wyniku, zaczynasz czuć, co jest dla ciebie naprawdę prawdziwe. Nie to, czego nauczono cię chcieć, nie to, co dobrze wygląda z zewnątrz, ale to, co rezonuje głęboko i cicho w twoim wnętrzu. Odpuszczanie kontroli nie polega na porzucaniu swoich pragnień. Polega na poddaniu przekonania, że musisz mikrozarządzać każdym szczegółem, by je otrzymać. Kontrola wynika ze strachu. Strachu, że życie cię zdradzi, jeśli się zrelaksujesz. Strachu, że wszystko się zawali bez twojego stałego nadzoru. Ale jasność pojawia się, gdy ufasz, że życie już cię trzyma, już cię prowadzi. Nawet w ciszy, nawet w opóźnieniach. A gdy powraca jasność, powraca też twoje rozeznanie. Zaczynasz widzieć, co jest naprawdę warte twojego czasu, co wysysa twoją energię, a co trzymałeś tylko dlatego, że nie wierzyłeś, że istnieje coś lepszego. Ta jasność nie krzyczy, szepcze, nie wymaga pośpiechu. Zaprasza do refleksji. Pomaga mówić nie z łatwością, nie dlatego, że zamykasz drzwi, ale dlatego, że szanujesz swoją harmonię. Gdy kontrola rządzi, każda okazja wydaje się testem. Każde opóźnienie wydaje się karą. Ale kiedy odpuszczasz, przestajesz reagować na każdą zmianę, jakby była zagrożeniem. Zaczynasz odpowiadać ze spokoju, ze stabilności, z mądrości, która nie musi wszystkiego kontrolować, by ufać temu, co się rozwija. I tu leży paradoks. Im bardziej uwalniasz kontrolę, tym bardziej życie zaczyna organizować się z precyzją. Właściwe momenty przychodzą bez siły. Właściwi ludzie zostają bez presji. Właściwe ścieżki ujawniają się nie przez gorączkowe poszukiwania, ale przez subtelne rozpoznanie. Już nie próbujesz naginać życia do swojej woli, spotykasz życie jako partnera. A to partnerstwo rodzi się w momencie, gdy zdajesz sobie sprawę, jasność nigdy nie była w kontroli. Czekała w przestrzeni, której bałeś się stworzyć. Gdy jasność zaczyna wznosić się z przestrzeni pozostawionej przez kontrolę, budzi się coś głębszego – pokój.
Nie ten kruchy pokój, który zależy od tego, czy wszystko idzie dobrze, ale ugruntowana cisza, która nie chwieje się przy każdej zmianie na zewnątrz. Pokój, gdy jest prawdziwie odczuwany, staje się czymś więcej niż uczuciem, staje się kompasem, cichym przewodnikiem wskazującym nie na to, co pilne, ale na to, co prawdziwe. I wtedy następuje transformacja. Im bardziej odpuszczasz, tym bardziej pokój prowadzi, a życie zaczyna działać w sposób, w jaki sam wysiłek nigdy by nie mógł. Już nie szukasz intensywności jako znaku ważności. Zaczynasz zauważać, że to, co naprawdę cię karmi, nie spieszy się, nie krzyczy, nie domaga się, po prostu pasuje. Przychodzi z łatwością. Im bardziej cenisz pokój, tym bardziej niechętnie targujesz się z nim. Przestajesz wchodzić do pomieszczeń, które wymagają, byś się skurczył. Przestajesz gonić za możliwościami, które wymagają, byś porzucił swoją wewnętrzną wiedzę. Przestajesz mierzyć postęp ilością tego, co produkujesz, a zaczynasz mierzyć go ilością żywotności i spokoju, które nosisz w sobie. Pokój nie czyni twojego życia pasywnym, czyni je precyzyjnym. Zaczynasz odpowiadać, zamiast reagować. Już nie czujesz potrzeby nadmiernego wyjaśniania, nadmiernego dostarczania czy nadmiernego kompensowania. Twoja energia staje się bardziej skupiona, twoje granice bardziej naturalne, a twój kierunek bardziej intuicyjny. I oto nieoczekiwana zmiana. Gdy twój wewnętrzny świat się stabilizuje, twój zewnętrzny świat staje się jaśniejszy. Nie zawsze łatwiejszy, nie zawsze szybszy, ale bardziej zharmonizowany. A harmonia bardziej niż cokolwiek innego jest tym, co sprawia, że życie zaczyna działać bez wysiłku. Odpuszczanie nie oznacza, że wyzwania znikają. Oznacza, że przestajesz tworzyć wokół nich niepotrzebny opór. Zaczynasz kroczyć przez życie z miękkością, która kryje w sobie siłę. Nie siłę, która musi być udowodniona, ale taką, która potrafi pozostać łagodna, nawet gdy sprawy są niepewne. Już nie masz obsesji na punkcie bycia widzianym, docenianym czy zrozumianym. Stajesz się zakotwiczony we własnej energii, a z tej zakotwiczonej przestrzeni podejmujesz lepsze decyzje, nie reaktywne, ale zakorzenione. To jest rodzaj pokoju, który przepisuje twoją rzeczywistość. Przyciągasz relacje, które nie wysysają twojego układu nerwowego. Przyciągasz możliwości, które szanują twój rytm. Mówisz z prawdy, a nie z napięcia. I ludzie to czują. Nie dlatego, że grasz, ale dlatego, że stałeś się magnetyczny dla tego, co pasuje do twojego spokoju. W końcu im bardziej odpuszczasz kontrolę, pilność, potrzebę siły, tym bardziej wznosi się pokój. A pokój, gdy staje się twoim kompasem, prowadzi cię prosto do życia, które zawsze było ci przeznaczone. Gdy pokój staje się twoim kompasem, zaczynasz widzieć, że życie, za którym goniłeś, nie było daleko. Czekało, aż pojawi się przestrzeń. Odpuszczanie nie polega na poddawaniu się. Polega na ustąpieniu, zmiękczeniu chwytu i pozwoleniu, by harmonia robiła to, czego siła nigdy nie mogła.
Im bardziej uwalniasz kontrolę, tym bardziej rzeczy zaczynają układać się na swoim miejscu. Nie dlatego, że przestałeś się troszczyć, ale dlatego, że przestałeś stawiać opór i w tej cichej zmianie życie zaczyna się poruszać. Najbardziej znaczące zmiany rzadko przychodzą z hałasem. Przychodzą, gdy jesteś wystarczająco cichy, by je przyjąć. Odpuszczanie nie osłabia cię, ono cię uwalnia. Zwraca cię do naturalnego rytmu, który zawsze próbował do ciebie dotrzeć. Im bardziej odpuszczasz, tym bardziej życie zaczyna działać. Nie przez walkę, ale przez poddanie się. Więc oddychaj, ufaj i pamiętaj. Pokój otwiera więcej drzwi niż presja kiedykolwiek otworzy.